Jeszcze moment, konie ruszyły. Dobrze wystartował Kimur. I on poprowadził, na drugim miejscu Rawda Al-Khalediah. Na trzecim galopuje Agar Al-Khalediah, a za stawką na razie Gaza Al-Khalediah nie może sobie poradzić, jest ostatnia w niewielkim odstępie. Do celownika mamy tysiąc czterysta metrów i już pierwsza jest Rawda Al-Khalediah, na drugim miejscu Kimur, dalej trzeci Agar Al-Khalediah, pozostałe konie w odstępie Gaza Al-Khalediah, tam na razie kiepsko galopuje również Elred. A prowadzi klacz Rawda Al-Khalediah pod Stefano Murą, drugi jest Kimur, na trzeciej pozycji Basal Al-Khalediah i na czwartej Agar Al-Khalediah. Za nimi Elred i ostatnio w odstępie cały czas Gaza Al-Khalediah, która traci dystans do galopującej tutaj całej stawki. Przed wyjściem na prostą, no to jeszcze jest dopiero pół zakrętu. Lekko Rawda Al-Khalediah, na drugim miejscu Kimur, na trzecim Basaj Al-Khalediah. I czwarty tam jest mocno jechany Agar Al-Khalediah. Za chwilę wyjście na prostą. Wyprowadzi klacz Rawda Al-Khalediah, atakuje ją Kimur. Rawda Kimur do celownika jeszcze jest ponad pięćset metrów. Klacz prowadzi, na drugim miejscu Kimur, on będzie atakował tę klacz i wychodzi na prowadzenie. Polem rozpędza się Agar Al-Khalediah, ale ma jeszcze kilka tutaj długości straty, chociaż finiszuje bardzo wydatnie. Przyspieszył doskonale, sto pięćdziesiąt metrów przed celownikiem objął prowadzenie. I zmierza do celownika na pierwszej pozycji. Timur jeszcze tam się broni. Niemal razem wpadają na celownik, ale pierwszy będzie Agar Khalediah, drugi Kimur Khalediah.